Dzień dobry, witam serdecznie. Tak jak obiecałam, dzisiaj pierwszy z tych programów, które wspominałam, że Wam zaprezentuję. Darmowy program do zdjęć, do obróbki zdjęć i nie tylko. I dzisiaj obiecałam Wam dwa, dzisiaj będzie ten pierwszy. Zapraszam. Pierwszy z obiecanych programów do obróbki zdjęć, do pracy ze zdjęciami, ale nie tylko, ponieważ ten program, który jest za darmo i który też jest w języku polskim, umożliwia pracę ze wszystkimi właściwie plikami, jakie są tylko możliwe w grafice, w fotografii, w różnego rodzaju programach graficznych. Ten program jest za darmo. Ale zanim przejdę do prezentacji tego programu, chcę powiedzieć o takiej rzeczy, że tak jak może część z Was zwróciła uwagę, nazwa tego kanału się troszeczkę zmieniła. To nie jest już tylko świat fotografii, to jest kreatywność, twórczość i fotografia, czyli trzy rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że moim celem na tym kanale jest dzielenie się moją wiedzą i dzielenie się i jak gdyby też uczenie e, e, mm, tych rzeczy, tych programów lub tych e, aplikacji, które ja stosuję w swoim e, zawodowym i nie tylko, i nie tylko e, świecie, e, ale również w swoich działaniach zawodowych i kreatywnych. E, ja jak gdyby no nie zajmuję się tylko fotografią. Fotografia jest e, dla mnie na pewno e, pewnego rodzaju częścią i kwestią, kwestią ekspresji tego, co mi w sercu gra, tego, co mi w duszy gra, i dlatego też właśnie postanowiłam rozszerzyć jak gdyby zakres tego kanału i dzielić się z Wami i wszystkimi tymi, którzy są chętni do tego, żeby się uczyć nowych narzędzi, żeby dać Wam narzędzia, żebyście mogli być bardziej kreatywni, żebyście mogli produkować te Wasze produkty artystyczne, jakiekolwiek one są, czy to jest grafika, czy to jest cokolwiek, co robicie, żebyście mogli z tego korzystać. Także to jest moim celem. Dzisiaj zacznę od programu, który się nazywa Photo, PHOTOPEA po angielsku. I to jest program, którego ja absolutnie nie wiem, jak używać, ponieważ on jest tak samo skonstruowany i zbudowany jak Photoshop. Ja się nigdy Photoshopa nie nauczyłam, ponieważ nigdy Photoshop nie był mi potrzebny, dlatego też nie miałam motywacji. Ja się bardzo szybko i chętnie uczę rzeczy, które są mi potrzebne, bo chcę je opanować, żeby potem móc nimi, z nich korzystać, móc je używać. Natomiast Photoshop nigdy mi nie był potrzebny, nigdy nie, nie, nie czułam potrzeby przerabiania moich zdjęć lub e, były one na tyle dobre, nazwijmy to skromnie, tak, <laughs> że nie musiałam, nie muszę się ba- nie muszę się bać, że jak robię zdjęcia, czy robię na imprezie, czy gdzieś tam, że nie muszę się bać, że je spieprzę w jakiś sposób i że muszę je do pełnej surówki rozebrać do kości, żeby je potem w tych rawach przerabiać. Odpukać, Panie Boże, dziękuję Ci bardzo za opiekę moją nade mną jako fotografem. Natomiast I dlatego też jak gdyby nigdy nie miałam tej potrzeby w tych rawach, w tych rawach się grzebać, bo, bo nie. Natomiast wiem, że są ludzie, którzy lubią i chcą się bawić i potrafią się bawić i dlatego znają się na tych wektorowych czy na tych, na tych tego rodzaju programach graficznych czy oprogramowaniach. Ja się nie znam. Dlatego wprowadzę Was dzisiaj do tego programu, pokażę Wam główny zarys. On jest również w języku polskim, tylko tutaj moja taka uwaga, pamiętajcie, że ten program, te tłumaczenie na język polski, czyli ta opcja języka polskiego jest generowa-, gener-, generowana przez A I, czyli sztuczną inteligencję, więc te nie do końca pewnie, nie, może też nie wszystko będzie przetłumaczone, ale myślę, że, że ten program dla tych właśnie, którzy lubią tego rodzaju rzeczy i siedzą w, lub mają jakiekolwiek doświadczenie, na przykład z Photoshopa, który jest bardzo drogi zresztą, i, i, i z Gimpa na przykład, który wiem, że jest darmowy, ale jest cholernie, z tego co pamiętam, jest cholernie skomplikowany. Ten program, mam nadzieję, jest troszeczkę prostszy. I tak jak mówię, on jest za darmo, tam jest opcja, pokażę zaraz Wam na filmiku, jest opcja zupełnie za darmo. Jest to program online, więc nie ma, nie ma aplikacji, która by była ściągana lub nie ma konieczności ściągania aplikacji na, na Wasze urządzenia. Możecie wszystko robić na ich serwerach, w ich chmurze. Jeżeli zdecydujecie się na wersję płatną, która też jest taka, jest taka, jest taka możliwość, ale to będzie kropla w morzu tego, co kosztuje, co kosztuje e, Photoshop, z tego, co Wam zaraz tam gdzieś e, na początku tego filmu pokażę. Także okej, żeby nie przedłużać, e, zapraszam Was. To nagranie jest o, o Photopea, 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 w zależności od akcentu. E, e, w ten sposób e, e, można to wymawiać. Niestety, co jeszcze chcę powiedzieć, niestety nie znalazłam nigdzie żadnych tutoriali, ym, filmów szkoleniowych, czyli takich po, w języku polskim, więc będziecie musieli sami się przedzierać przez, przez te, te zawiłości graficzne, które tam są podane. Ok, żeby nie przedłużać, zapraszam.
Ten program, który Wam pokażę tutaj, tak jak widzicie, link jest, zostawię Wam również pod spodem, tak, pod nagraniem jest link do tego, do tego programu, ale tutaj dla, zanim przejdziemy do tego programu, otworzyłam również Adobe Photoshop w wersji polskiej, żeby sprawdzić ceny, ponieważ ten program, który zaraz, do którego zaraz przejdziemy, czyli Photopea, Photopea kropka com jest, ma wersję za darmo do pewnej pojemności zużycia jak gdyby ich, ich serwera, wykorzystania ich serwera, a dlatego chcę, a później jest wersja płatna, ale jest bardzo, bardzo taniutka, natomiast i dlatego chcę porównać z Photoshopem. Więc Photoshop, pełna wersja programu Photoshop oraz plan Adobe Express Premium jest e, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem euro miesięcznie. dwadzieścia siedem euro miesięcznie to będzie dwieście osiemdziesiąt złotych. Proszę tam w razie czego skoryguję, nie wiem, nie wiem po ile jest euro, ile złotów, ile złotówek na euro wchodzi. Mm, czyli mamy tutaj Tutaj mamy e, i pojemność dyskową, w ich chmurze mamy sto, sto gigabajtów. Ok. E, dlatego chciałam to zobaczyć, ile, ile to kosztuje, czyli mamy dwadzieścia siedem euro miesięcznie. Przejdźmy sobie w tej chwili do tego programu, który, który chcę Wam e, pokazać tutaj i on się nazywa PHOTOPEA Online Photo Editor. Proszę się nie martwić, bo tak jak powiedziałam, dla Was już otworzyłam w języku polskim e, i gdzie to się robi. Ok, zamknę to konto, e, jeszcze tutaj zamknę, ponieważ podejrzewam, że jak Wam się ona otworzy, to e, e, zamknę w tej chwili, zamknę i ponieważ on Wam się otworzy w języku angielskim, ok, więc chcę, żebyście mieli taki sam ekran, jak, jak tylko wejdziecie na tą stronę photopea kropka com, ona Wam się otworzy i tak to będziecie widzieli na Waszym ekranie. I żeby przejść od razu na język polski, wejdźcie sobie, tutaj macie u góry y, y, zakładki, wejdźcie sobie w coś. On tu mi wyświetla w tej chwili, ponieważ ja mam zastosowany adblocker, czyli blokuje, blokuje wszelkiego rodzaju wyskakujące okienka i tak dalej, więc oni proszą, żeby to wyłączyć, bo oni z, żyją z, jak gdyby z reklam umieszczanych. Ok, wracamy do tego tutaj. Masz, macie tutaj e, e, zakładki. Wejdźcie sobie w zakładkę More, ok, które po angielsku znaczy więcej. I zaraz pierwszy macie ustawienie języka. I sobie zjedźcie na dół i sobie poszukajcie, jest polski tutaj, ok? Kliknijcie na polski. I to się z automatu przestawia na język polski. Macie wszystko w języku polskim. Zanim przejdę do edycji, na której się, takiej photoshopowej, na której się w ogóle nie znam, te wszystkie maski, linie i tak dalej, chcę Wam pokazać co innego, czyli nie tylko do Photoshopa, jak gdyby, czy photoshopowego stosowania ten program jest. Pamiętajcie, ten program jest online, on funkcjonuje online, czyli nie musicie go ściągać sobie na, na nie ma, nie ma wersji desktopowej, możecie, nie, nie trzeba mieć tego programu jako aplikacji na waszych urządzeniach. Wszystko możecie sobie robić spokojnie na waszych komputerach online. I teraz mamy tutaj, zanim przejdziemy do edycji, chcę Wam pokazać, jakie, jakie op-, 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 e, e, możliwości to nam daje. E, możemy, e, pociąg-, czyli możemy tak mieć, e, ściągnąć materiały, zdjęcia, pliki z naszego komputera. Możemy z ich dysku to ściągnąć. Możemy ściągnąć, jeżeli mamy konto na Dropboxie, możemy też dać dostęp temu programowi do naszego Dropboxa, czy to OneDrive, czy Google Drive i tak dalej, i tak dalej. Ok, czyli mamy, mamy tutaj tego rodzaju rzeczy. E, Natomiast co to, co to, co ten program ma? Wracamy tutaj do Home, tak? I teraz szablony. Chcę Wam pokazać szablony, bo dla tych, którzy się bawią w różnego rodzaju edycje na przykład, czy kreują jakąś, jakąś zawartość, jakieś, jakieś treści do internetu, które potem umieszczają na swoich e, platformach, czy na swoich kontach, czy to YouTube, czy to, czy to jakakolwiek platforma. Tutaj macie absolutnie, zobaczcie, absolutnie niespożytą ilość gotowych produktów, które możecie sobie tutaj wyedytować i, i, i sobie to zrobić. I teraz na przykład załóżmy, że chcecie wy mieć swoje jakieś, jakieś zdjęcie gotowe na, na Instagram wrzucić, tak? Więc to Wam służy jako pewnego rodzaju, pewnego rodzaju szablon. Kliknijmy na to, ok. E, tutaj znowuż moja wyszukiwarka zablokowała komentarze, ponieważ moja wyszu-, ja, ja korzystam, tak jak może widzicie, może nie widzicie, ja korzystam z DuckDuckGo i, i on blokuje mi wszystko to, co jest absolutnie nie, niepotrzebne, niepotrzebne e, e, w sensie e, penetracji mojego komputera w internecie przez inne platformy. Ok? Jeszcze raz pokażę Wam, co zrobiłam. Ok? Kliknęliśmy tutaj, kliknęliśmy najpierw na ten, na ten e, gotowy produkt, kliknęliśmy tutaj na ten link i otwiera nam się tego Photoshopa tutaj zamknę i otwiera nam się gotowa, gotowy szablon wielkościowy. I teraz możecie sobie tutaj sprowadzać wszystko jak gdyby i to jest, o, tutaj macie, tak jak widzicie po tej lewej stronie, wszystkie możliwe, wszystkie możliwe e, opcje edycyjne tego, tego, e, mm, tego e, wzoru, te, tego produktu, który oni, który oni dają. Ja, ja powtarzam, ja absolutnie nie znam się na, na Photoshopie, ponieważ nie było, nie miałam takiej potrzeby e, nigdy go, nigdy go używać, więc, więc, e, ale myślę, że dla tych, którzy, którzy są obeznamieni z Photoshopem, chociaż trochę albo z, oh my gosh, jak to się nazywało, gry, Gimpem, Gimpem, chyba Gimp, będzie to, będzie to, e, będzie to bardzo fajna, bardzo fajna też alternatywa, tak? I tutaj możecie sobie, możecie sobie edytować czy dostawiać różnego rodzaju rzeczy, więc my nam tekst weźmy, czy jak tekst y, mamy taki i taki, kliknijmy sobie taki i sobie co zrobimy teraz. I tak, tekst tutaj mamy taki, e, kanały, ścieżki, e, przesunięcie, P i tak dalej, i tak dalej, więc mówię, no, no możliwości macie, możliwości macie Przeogromne, zwłaszcza dla tych, którzy potrafią, potrafią z tego, z tego rodzaju programów do edycji korzystać. Ja nie potrafię, nigdy mi to nie było potrzebne, nigdy nie, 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 jak gdyby moje fotografowanie czy moja kreatywna twórczość nie wymaga tego rodzaju programu, więc nie miałam motywacji do tego, żeby się nauczyć takich programów. Jest to, jest to dla mnie niepotrzebne, ale wiem, że są bardzo, jest bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy się tego, tego, tego rodzaju rzeczami e, e, posługują, bo potrzebują. Ok? Czyli mamy tutaj Instagram, wracamy. Pamiętajcie, tutaj się nam otwiera w dwóch zakładkach. Ok? Myk, myk. Ok. Gdybyśmy sobie mieli na YouTube na przykład, to jest tak zwany banery na, na, na YouTube, czyli załóżmy tak jak to, co u mnie na moim kanale widzicie u góry, ten główny baner, on jest, on jest zrobiony, on jest zrobiony, on, zrobiony z szablonu, mogłabym go zrobić tutaj. Znowuż otworzyłam, klikam, myk i teraz mogę, i teraz sobie mogę wrzucić tutaj jakikolwiek projekt e, lub wykorzystać ten, który, który tutaj mam, tak? Więc <clears throat> macie, macie, mogę to ruszać, widzicie, jak gdyby e, zmieniać, mogę napisać co innego, podejrzewam też e, i, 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 i tak dalej, i tak dalej, więc możliwości jest tutaj bardzo dużo, zwłaszcza dla, dla kogoś, kto, kto się, jeżeli ja wycofam, czy deletuję w tej chwili, napiszemy Elwira, powtarzam pierwszy raz tego, i wchodzimy teraz sobie, ok, to jest, a jak to zrobić to drugie? Nie mam zielonego pojęcia, mamy jedno, ok, no i dobrze, i teraz, i teraz jakby zrobić to następne, enter, ok, enterem potwierdziłam, ale co z tym dolnym? Powtarzam, no nie mam zielonego pojęcia, jak się używa tego rodzaju programów, bo nigdy w życiu tego nie używałam. Zostawiam, ok, on tu znowuż pyta się, że, że ten, ok, to zrobiliśmy, a, to było tutaj, ok, name, a to, a to, i to jest to, to jest to, ok, to jest to, a to, a, tutaj, ok, widzicie, tutaj mi się pojawiło to, że jak gdyby metodą Met Elwira, zobaczymy. Ok. Czyli jest wszystko do nauczenia, jest wszystko do zrobienia, dla, dla chcącego nie ma nic trudnego. Ok, wracamy, czyli to jest ten, pewnie trzeba będzie było plik zapisz, zapisz jako P S D, eksportuj, zapisz więcej, eksportuj warstwy i tak dalej. Tak. Ja myślę, że to dla, dla tych ludzi, którzy mają pojęcie o Photoshopie, jest po prostu absolutną e, e, łatwością będą, będą z tego korzystać. Natomiast e, myślę, że, że cenowe, ja tego nie będę zamykała, nie będę zapisywała, bo jest mi to niepotrzebne. Tu jest, mamy jeszcze, pamiętajcie, czyli te wszystkie rzeczy, które tutaj będziemy sobie, byśmy sobie otwierali, one nam się otwierają w nowej e, zakładce. Teraz klikniemy na Facebooka i mamy gotowe gotowe też rzeczy na Facebooka, na przykład te główne, jak to się nazywa, banery tam na profilu, tak? Czyli te, te banery pro, profilowe. E, mamy znaki, również możemy korzystać, możemy je używać sobie, e, przetworzyć na różnego rodzaju kreatywne rzeczy do tych, na te potrzeby kreatywne, na te potrzeby na tych e, platformach, na których jak gdyby pokazujemy lub produkujemy e, się, lub pokazujemy to, co produkujemy, to, co, to, co robimy. Um, Diploma certificate, zobaczymy, mamy nawet gotowe dyplomy i certyfikaty. Naprawdę, no, wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz. Unblock, ok, otwieram tutaj. Wydaje mi się, że jest to, ładuje nam, ok. Pamiętajcie jeszcze jedną rzecz, wam chcę powiedzieć, że przy tego rodzaju, <clears throat> ok, ach, to tutaj mamy, ok, name and surname, ok, kliknęłam na name and surname. Ok, napiszemy sobie Elwira Stadnik, ok. Dobra, tutaj mamy następne, a, a tutaj mamy następne warstwowo, czyli rozumiem, że to warstwowo leci. Ok, czyli możemy sobie wszystko, wszystko tutaj, wszystko edytować. Jest to na zasadzie warstw, czyli, czyli po, jedna na drugiej, tak jak w, na przykład w Procreate. Ok, czyli to jest dla Was, dla, wa, dla Was mam, e, e, pokazałam, jak to możecie z tego używać, tylko mam jeszcze jedną prośbę do Was, żebyście mieli na uwadze, że ten program i tego rodzaju programy to tłumaczenie na języki inne, tak jak mieliśmy tutaj, gdzie kliknęliśmy na język, to możemy też motyw sobie, czyli wybrać jaki kolor tego całego, nie wiem, black, zobaczymy black, ok. E, więcej zrobimy white, ok, white. I tak dalej, i tak dalej. No dosyć duża... Aha, i teraz przejdźmy na, do, do spraw, do spraw finansowych. Czyli tak, mamy tutaj, że za darmo mamy wszystkie dostępne, absolutnie wszystkie dostępne funkcje za zero, zero pieniążków miesięcznie, ale jak gdyby po zrobieniu takiej obróbki jakiegoś pliku możemy z ich serwera pojemności korzystać tylko do pojemności pół gigabajta. Więc pewnie po wykorzystaniu programu, po obrobieniu pliku, na którym coś tam robiliśmy i którym jesteśmy zainteresowani, żeby nie przekroczyć tej, tej, tej ilości, tej pojemności, która jest dostępna za darmo, mm, dostępna za darmo, należy ściągnąć to na swój dysk, na swoim urządzeniu. Wersja premium kosztuje pięć dolarów miesięcznie, czyli ile to będzie? dwadzieścia pięć złotych miesięcznie. Mam, <clears throat> nie ma żadnych reklam wtedy.
Mamy również do wykorzystania tak zwanych trzy tysiące A I. A I to jest Artificial Intelligence, czyli, czyli kredytów, czyli tak zwanych tokenów, <laughs> bonusów, czyli możemy do tej, do tej kwoty wykorzystać, ichniej kwoty, bo to są nazywają te kredyty, jak nazwijmy to, do tej, do tej ilości wykorzystać ich um, mechanizmy, maszyny Artificial Intelligence do przetwarzania i wykorzystywania lub tworzenia też różnego rodzaju wizualnych, e, wizualnych produktów. I teraz e, macie tutaj, że możemy, możemy to zrobić od, e, od pięciu, od pięciu dolarów miesięcznie. I teraz e, zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy pojedynczy użytkownik i oczywiście jak płacisz z góry za, za, za pełną ilość, tak, to czy za cały rok, to nawet wychodzi mniej niż pięć dolarów, bo gdybyście zapłacili za cały rok z góry, to pięćdziesiąt na dwanaście jest mniej niż pięć dolarów miesięcznie, mniej. Więc macie tutaj, możecie tworzyć zespołowo, też można, też można pracować. Tu są te kredyty, tak zwane kredyty do, do inteligencji, do, do, do produktów stworzonych przez ich A I, czyli inteligencję, sztuczną inteligencję. I, i macie jak gdyby no, pełną, pełną jak gdyby opcję, opcję um, jak z tego programu, z, z tego programu korzystać, tak? Więc wracamy do, do początku, wracamy do, e, do programu i e, myślę, że to chyba by było, co tu mamy jeszcze w innych. W innych mamy innego rodzaju gotowe produkty, które możemy obrabiać, przerabiać, przerabiać i um, sorry, i e, wchodzimy jeszcze raz e, i zmienimy sobie, bo jest trochę ten biały jest obrzydliwy, więc motyw sobie zrobimy na, na, na może na dark gray. Ok, dark gray jest bardziej wyraźny. I e, macie tutaj wszystko, co, co może Wam być potrzebne, zwłaszcza macie również tutaj, jakie, jakiego rodzaju formaty on obrabia, mm, więc e, na pewno dla tych, którzy uwielbiają się bawić w rawach i robią zdjęcia po to w rawach, żeby, żeby właśnie potem grzebać i, i przetwarzać te, te pliki, e, też, też jest taka możliwość, oczywiście inne, jakiekolwiek inne, inne e, pliki, formy e, plikowe e, są tutaj możliwe do obrabiania. Także mam nadzieję, że to się Wam do czegoś przyda. Ja powtarzam, <laughs> nie mam zielonego pojęcia, nigdy się tego nie uczyłam, nie było mi to potrzebne, nie, czyli po prostu nie miałam motywacji do tego, żeby się tego, takiego rodzaju programu nauczyć. Yes, I am blocking ads. Ok.
Powtarzam, to jest link do tego programu, znajdziecie, znajdziecie pod wideo. Pamiętajcie, on się Wam otworzy w języku angielskim, wejdziecie sobie tam, gdzie jest napisane More i ustawicie sobie język, czyli przetworzę jeszcze raz, ok. On się Wam otworzy w takiej opcji, tu sobie wchodzicie w More Language i sobie szukamy języka polskiego, ok, tak, i macie, ok.
<clears throat> Ok, to to by było na tyle. Tak jak powiedziałam, następnym programem, który, który dla Was szykuję, ale to już będzie jak gdyby pełna seria, bo o tym następnym programie e, to ja sobie zaplanowałam, że zrobię całą osobną playlistę, żeby e, podzielić to, bo to jest tak potężny program, który ma tyle niesamowitych rzeczy, których ja, z którego ja sama korzystam na co dzień. Najpierw korzystałam przez kilkanaście ładnych miesięcy z wersji darmowej, bo też jest darmowa, a potem przeszłam na wersję płatną, dlatego że jak gdyby też rozwinęłam e, troszeczkę bardziej swoją kreatywną działalność, a mianowicie zaczęłam pisać książki dla dzieciaków, e, które są e, graficzne bardzo, które zawierają dużo elementów graficznych. Mm, też je, te książki publikuję na Amazonie w języku polskim i w języku angielskim i też na przykład też zrobię osobne nagranie, taką szkoleniówkę, jak wydać samemu, opublikować książkę, bo jest to możliwe, można to zrobić za darmo, nie trzeba płacić ogromnych pieniędzy jakiemuś wydawnictwu. Także to są moje, to jest mój cel, jeśli chodzi o ten kanał i tak jak ja go będę prowadziła, żeby nie tylko o, o fotografii, ale o, o, o dużej, żeby pootwierać furtki, żeby pokazać e, ludziom młodym, starszym, bez względu na wiek, e, żeby dać im możliwość, dać Wam możliwość rozwoju Waszej kreatywności, żebyście dali wyraz wszystkiemu temu, co siedzi was, Wam w sercach, żebyście tworzyli rzeczy, które nie mają być poddane ocenie czy jakiejkolwiek weryfikacji, tylko mają służyć temu. Chcę Wam dać narzędzia, które pozwolą Wam być coraz bardziej kreatywnymi. Może nawet będę nagrywała takie półgodzinne z dobrą muzyką, takie tutoriale, jakieś malowanki tego rodzaju, które ja robię, żebyście też jak gdyby, może, mo, mo, mogę, może i w tym, i w tej kwestii będę mogła się z Wami dzielić moimi umiejętnościami, żebyście mogli dla relaksu, dla zrelaksowania, dla resetu mózgowego, żebyście mogli przejść w tą stronę bardziej subtelną, artystyczną, żebyście się mogli troszeczkę wyciszyć, ok? Dobra, to to by było na tyle. Zapraszam oczywiście na następne, na następne razy. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za czas spędzony ze mną. Życzę Wam fajnego czasu, fajnej zabawy z tym PHOTOPEA. A jak nie podpasuje Wam, to będzie, będzie następna porcja, następny program, który ja kocham, tamten program. Dziękuję ślicznie raz jeszcze. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!